To było naprawdę wspaniałe 7 miesięcy w Pet Simulator X. Tak dobrze słyszycie, 7 miesięcy a No i pewnie teraz się zastanawiacie, co może oznaczać to 7 miesięcy? Dlaczego było to już tylko 7 miesięcy, a nie będzie 8, 9 i 10? Co się tak naprawdę zmieniło? O tym wam opowiem w dzisiejszym odcinku, chociaż pewnie już bardzo dobrze wiecie. W ostatniej, sobotnej aktualizacji w Pet Simulator X dowiedzieliśmy się naprawdę mega nieciekawego newsa. No i jeszcze zanim to, to oczywiście za darmo dzisiaj do wygrania będziecie mieli Huge Hell roka w wersji Golden, tylko ten odcinek oglądać do samego końca I jeszcze standardowo przypomnę wam o subskrypcji O łapce w górę ponieważ to naprawdę Mega pomaga w rozwoju kanału No i już lecimy widzowie co się wydarzyło na ostatniej Aktualizacji Jak możemy tutaj dokładnie wyczytać I ja wam to nawet przetłumaczę na język polski po prostu z Googlea Po prostu nie będziemy już dostawali aktualizacji Co tydzień Preston postanowił zakończyć pewien etap Pewną historię mianowicie teraz już nie będziemy Oglądali update'ów do Pet Simulator X Co tydzień tylko niestety Co dwa tygodnie czyli już nie zobaczymy w każdą sobotę o godzinie 18.00 aktualizacji, tylko niestety będzie to co dwa tygodnie. Wiadomo, ma to swoje plusy i ma to swoje minusy. Dużo więcej jest oczywiście minusów. Dlaczego w ogóle została podjęta taka decyzja? Czytajmy sobie bardzo uważnie to, co nam opisali. Aktualizacje co dwa tygodnie. Przez ostatnie 7 miesięcy co tydzień udostępnialiśmy istotę aktualizacji i z tym się musimy oczywiście zgodzić. Przez 7 ostatnich miesięcy tak było. Na no, wszystko się zaczęło oczywiście o Cut Word. Updates, czy ktoś w ogóle tak, kiedy wychodził Cat World No właśnie to jest już tak stary świat i to tak naprawdę było 7 miesięcy temu I od tego Cat Worldu Od tego oczywiście aktualizacji Od tej aktualizacji właśnie tutaj mamy Co tydzień jak wiecie tutaj zostało Weekly Update oczywiście nam zapowiedziane 5 listopada Czyli ponad 7 miesięcy udało się Prestonowi i całej ekipie oczywiście Wytrzymać co tydzień aktualizacjami A ile ich było to właśnie teraz policzę 28 dokładnie tyle ile myślałem 7x4 oczywiście 28. 20... 8, ale wolałem się widzowie upewnić Zespół programistów świetnie się bawił Robiąc co dla społeczności No i z tego się bardzo serdecznie cieszymy Opinie społeczności były świetne No i tutaj trzeba widzowie oczywiście polemizować Ze względu na to, że nie były to opinie świetne Wielokrotnie był włączony serwer Discord Ze względu na to, że ludzie pisali, że update jest słaby Jest tragiczny i tak dalej I to nie było tylko jeden taki przypadek Tylko praktycznie większość tych update'ów była oczywiście tak hejtowana A już te ostatnie aktualizacje To było naprawdę wielkie Ale to wielkie po prostu, no czy Pamiętacie te afery związane z Diamond Minem, Ona do tej pory dobrze nie działa tak opalnie, bo nikt tam nie siedzi. Oczywiście, co każdą aktualizację, nie działała skrzynka, nie działał bank, coś jeszcze nie działało, jakieś nowe maszyny, etc., etc. Było wszystko pobagowane. No po prostu, kto był na aktualizacjach, ten oczywiście wiedział, że po prostu to wszystko było tak zbagowane, tak? Opinia graczy nie była świetna. Co do niektórych aktualizacji, oczywiście była ona świetna, ale do większości jednak nie. Ale niektórzy czują się przytłoczeni ilością treści. Ja muszę wam powiedzieć, widzowie, że nie znam żadnej osoby, która jest przytłoczona aktualizacjami raz w tygodniu w Pet Simulator X. Ba, mało tego powiem wam więcej. Że bardzo dużo osób wchodziło sobie na dzień aktualizacji, grało sobie na następny dzień i potem wychodziło. Dlaczego? Ze względu na to, że nie było już co robić w Pet Simulator X, czyli tych update'ów było za mało, albo były one za małe. Ja po prostu nie znam żadnej osoby, dla której po prostu było za dużo tych aktualizacji, za dużo tych update'ów raz w tygodniu. Jeżeli zdacie jakąś taką osobę, to napiszcie w komentarzu, ale raczej takiej nie będziecie zdali, ponieważ to nie jest według graczy za dużo. I to nie jest tylko moja opinia, tylko oczywiście byłem wszędzie i pytałem widzowie, no naprawdę No chyba oczywiście, że dla programistów Jeżeli dla programistów byłoby to za dużo, to wydaje mi się, że Big Games jest naprawdę takim mega dużym tworem Że mogą sobie pozwolić na drugi zespół programistów Po dokładnym rozważeniu zdecydowaliśmy się przejść na aktualizację co dwa tygodnie Już w tamtym roku mieliśmy taką sytuację, gdzie update'y w Pet Simulator X nie były co tydzień Oczywiście zaczęło się cały Pet Simulator X od tego, że update'y były co tydzień Potem te update y pojawiały się co dwa tygodnie nie, potem co 3 tygodnie, nie, potem co miesiąc, Raz Rasta 3 miesiące, No i w końcu w Pet Simulator X, jak mówiłem wcześniej, było około 15, bo 20 tysięcy osób. Nikomu się nie chciało w to grać, nikt tak naprawdę już o tej grze praktycznie, no nie pamiętał, nie chciało się nikomu wracać do tej gry, bo nie było po prostu co do robienia. Presto nie po prostu olał. No i tutaj, niestety, historia powoli zaczyna nam się, oczywiście, obracać i powtarzać. Dzięki nowemu harmonogramowi, będziemy mieć czas na nadrobienie zaległości, i nie będziesz się tak spieszył. Nie wiem, gdzie i kto się spieszył oczywiście, jeżeli chodzi o te nowe aktualizacje, bo tak jak mówiłem, żeby sobie ogarnąć cały update, z całą aktualizację, oczywiście to potrzeba było, no nie wiem, z dwóch, trzech dni maksymalnie. I to nie takiego grania po 24 godziny oczywiście na dobę, no nie, tylko takich to no wiecie, no podstawowe granie, nie wiem, godzina, dwie dziennie. Ja sam w Pet Simulator X nie grałem przez ostatni czas jakoś mega dużo, ze względu na to, że po prostu nie było co robić, przez to, że te update'y były po prostu słabe i robione po prostu na ilość, a nie jakość. Więc naprawdę tutaj to jest taka słaba argumentacja oczywiście ze strony Prestona, no ale wiadomo, no coś trzeba było Widzę, napisać. Tak, nie mogli po prostu napisać. Ej, słuchajcie, nie chcę, nam się, będziemy robili teraz update, to jest tygodnie. Musieli coś napisać. Pozwoli nam to opracować bardziej przemyślaną mechanikę i funkcję. No, tydzień czasu wydaje mi się, że dla jednego z największych studiów na całym Robloxie wydaje mi się, że tydzień czasu to jest naprawdę odpowiednia ilość czasu na to, żeby ogarnąć aktualizację. Nie mówimy o jakichś przecież mega ogromnych aktualizacjach czy update'ach. Do no, halo, no przecież nad tym nie pracuje pewnie jedna osoba, tylko to jest cały zespół. No to jeżeli brakuje czasu na to, żeby przemyśleć aktualizację, to wydaje mi się, że to nie jest z czasie problemem, tylko tak naprawdę w organizacji tego czasu. Patrząc na to, ile graczy ze społeczności chce tak naprawdę pomóc dla całego Big Gamesa, chce oczywiście pomóc rozwijać tą gierkę, ponieważ też gracze mają naprawdę ogromne ilości pomysłów. No ale żeby brać opinię graczy pod uwagę, trzeba by było ich najpierw słuchać. No i jak pewnie wiecie, no, Preston ma z tym lekkie albo nawet nie lekkie problemy. Oznacza to bardziej dopracowaną, dopracowaną i efektywną treść. No czyli będziemy dostawali większe aktualizacje, tylko teraz sobie zastanówcie się, jaki update musiałby wejść do Pets Simulator X, żeby nas zająć na dwa tygodnie. No i tutaj właściwie pojawiają się problemy ze względu na to, że ja nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić, jaki update zająłby nas aż dwa tygodnie, ponieważ cały hardcore mode nam nie zajął dwóch tygodni. To ja nie wiem, co oni by tutaj musieli. Musieliby za 3-4 krainy nowe pododawać, oczywiście takie jak na przykład Kawaii World, ale to by nie miało sensu. Więc ja nie wiem, co kupaki i dziewczyny z Big Games oczywiście planują nam robić. Podejrzewam, że będą to oczywiście takie same po prostu niestety updatey, tylko coś musieli napisać. Więc update'y zacząco się jakoś nie będą mega różniły. Standardowo pewnie będą one wychodziły z multą ilością błędów oczywiście i tak dalej. Nie będą one jakieś mega obszerne. Pogramy 2-3 dni i przestaniemy. No i będziemy jeszcze bardziej oczywiście wracali tylko i wyłącznie na aktualizacje w Pet Simulator. I mamy w zanadrzu kilka ekscytujących planów na lato. Do zobaczenia za dwa tygodnie. No to jeżeli macie kilka ekscytujących planów to nie możecie ich robić co tydzień tylko co dwa. W sensie no wiecie zobaczcie jak całe update'y oczywiście które z dnia na tydzień oczywiście z tygodnia. Tygodnie na tydzień oczywiście się pojawiły w pets simulator i zobaczcie jak to tą grę postawiło na nogi. Z 20-30 tysięcy graczy online nagle zaczęło się robić. 100! 200, 400, 600, 800 tysięcy. A to i tak nie był pik, ponieważ mieliśmy milion 600 milion 400 tysięcy osób. Rozumiecie? To na aktualizacji tydzień w tydzień było ponad milion osób. To świadczy o tym, że to jest gra z jednym z największych, jak i największym potencjałem na całym Robloxie. Dlatego, dlaczego jej dalej nie rozwija. No i tutaj pojawia się naprawdę mega dużo pytań z tym związanych, ze względu na to, że widzowie, no to, to, to coś mi tu śmierdzi. Oczywiście podejrzewam, że tutaj bardzo dużą zasługą może mieć oczywiście Big Paintball 2, czyli oczywiście nowa gra Prestona, która za niedługo pewnie będzie miała swoją premierę, nad którą Preston chyba myśli, że będzie miał taki sam sukces jak w przypadku Pets Simulator X jest oczywiście nie do powtórzenia według mnie na takiej grze jak Big Paintball. My może właśnie programiści związani z Pet Simulator X i osoby od pomysłu właśnie tam się przerzuciły, oczywiście tam zostały przerzucone z, przez Prestona, żeby pracowały nad tamtą gierką, ponieważ od pewnie dłuższego czasu mogliście zaobserwować, że w Pets Simulator X mieliśmy naprawdę mega słabe updatey, no nie? Że na przykład tutaj dam wam mina, gdzie po prostu tak opalnie, no na... Początku mega nie działała, potem była za silna, teraz znowu nie działa. To jest totalnie nieprzemyślane pod względem ekonomicznym. Pomysł bardzo fajny, ale nikt nie wpadł na to. Ej, słuchajcie, bo że to zoptymalizujemy. Update 5, gdy mają dwa bardzo małe updatey, które na spokojnie mogłyby wyjść oczywiście w jednym tygodniu. Jest to oczywiście przedłużane dodatkowo, nie chcą nam dodawać żadnych nowych map, które zostaną do końca gry. No to aktualizacja też spoko, ale do pogrania na jeden góra dwa dni ze względu na to, że potem już ci komuś się nie będzie chciało, tak jak mi właśnie w tym odcinku, klikać w telaki bloki. do. No. Planujmy się 28 update'ów 28 aktualizacji A mogę powiedzieć, że nawet pewnie koło 15 Wystarczyło, żeby z kilkudziesięciu tysięcy Zrobić kilk, ponad milion osób Wiecie, powoli pewnie Pet Simulator X Też będzie oczywiście wygaszane Przez Prestona, ze względu na to, że wiadomo Ta gra już jest po prostu mega, ale to mega Stara, no nie oszukujmy się, ona ma prawie 2 lata A jak na Pet Simulatora to jest po prostu Naprawdę mega, ale to mega dużo I pewnie Preston już się zastanawia nad tym Ej, jakby tu zrobić kolejnego Pet Simulatora Żeby on przebił tak naprawdę nawet tego. I właśnie do tego będzie musiał by być potrzebny plan. Jaki plan, no właśnie takiego stopniowego wygaszania tej gry, tak, żeby graczów się oczywiście nie chciało w to grać, żeby zostało po 10 tysięcy osób, może po 5 tysięcy osób, żeby po prostu nikt nie miał pretensji do tego, że tą grę już tak naprawdę wygaszamy, dajemy jej ostateczny update i przechodzimy na nową rozgrywkę. No bo teraz bardzo dużo graczy miałoby z tym problem, że wydają mega dużo robuxów na tą grę, że po prostu mega dużo czasu poświęcili na tą grę. No i teraz co, automatycznie zostaje wygaszona i wchodzimy w Pet Simulator Z, to tutaj by było. Mega dużo problemów, no a Preston nie chce Mieć takich problemów, więc po prostu woli Tak sam z siebie po prostu wygasić tą grę Ale tutaj nie wiem dlaczego się nie martwi o opinię Graczy, ponieważ wiecie, no jeżeli Preston Będzie zaniedbywał z tą grę, no to Po prostu gracze będą na niego źle patrzyli Ale w sumie już raz to zrobił i czy gracze teraz Umają to za złe, no właśnie no nie, no bo Zapominaliśmy o tym, więc czyżby to był taki Malutki krok w stronę końca Pet Simulator X, nie mam widzenia Pojęcia, mam nadzieję, że nie, ponieważ ja się Mega zżyłem z tą grą i jak zobaczyłem O tą informację na vlogu, to naprawdę mi było mega smutno. No, nikt się tego nie spodziewał, że Pet Simulator X będzie oczywiście przez Prestona wygaszane. Będzie oczywiście stopowane i tak dalej. Aktualizacje co dwa tygodnie. Więc na pewno w tym tygodniu, a jak nie w tym tygodniu, to na w tym tygodniu zobaczymy oczywiście liczbę graczy w Pet Simulator X na poziomie 40 tysięcy osób. Podejrzewam, może nawet 30 tysięcy osób. Ponieważ już teraz mamy takie mega, mega tendencje do tego, że gracze wchodzą na aktualizację ze względu na to, że dostają nowe gifty, mogą sobie wejść do tą aktualizację, po prostu to posprawdza. No i zagrają sobie właśnie przez jeden dzień, przez to że update jest najczęściej słaby, po prostu taki niegrywalny przez więcej niż jeden dzień czasu no i po prostu i dzień po aktualizacji z miliona osób, mieliśmy po 100 tysięcy więc no nie jest to dobre utrzymanie oczywiście gracza na swojej giereczce a żeby za darmo wygrać huge hell rocka w wersji golden, musicie stawić subskrypcję z wajaczkiem tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem a w komentarzu napisać słowo preston oraz nasz tiktok blog podsumowując, jeżeli nie wrócą update'y do pet simulator x raz w tygodniu, no to nie widzę jakiejś mega świetlanej przyszłości dla tej gry, co wy to o tym sądzicie, napiszcie В комментарии что она no, ее папа?